Cześć. Dostałem przed chwilą przesyłkę z portalu gearbest zawierającą wyścigowego mini drona, mini quadrocoptera o rozstawie silników sto dwadzieścia milimetrów, więc będzie prawdopodobnie całkiem malutki. Więc zróbmy szybki unboxing. Porządny kartonik. Tutaj widać F X sto dwadzieścia, made in China. Widać w środku porządna pianka. Okej. Widać na samym początku mamy instrukcję. Furybee jest, to jest nazwa prawdopodobnie producenta tego mini drona. Mamy tutaj rozpisane wszystko, wszystkie komponenty, pełną specyfikację. Rama sto dwadzieścia milimetrów, silniki trzynaście zero sześć trzy tysiące sto K V. Tutaj mamy rozpisane wszystkie kanały. Jest specyfikacja nadajnika, którego nie ma. I to tyle. Niestety widzę, że w tej mini instrukcji nie, nie zostało zawarte, jak podłączyć swój własny odbiornik R C do kontrolera, no ale zaraz zobaczymy dalej, może coś będzie jeszcze. Co tutaj mamy? Śmigła. Prawe, lewe, dwa zestawy, więc mamy mały zapas. E, przewód zasilający, przewód do zasilania ładowarki. Śmigła, żeby było lepiej widać. Śmigła J J Pro trzydzieści czterdzieści pięć. E, czyli całkiem malutkie, trzydziestki ze skokiem czterdzieści pięć. E, trzyłopatkowe, więc powinny dawać niezłego kopa. Mini ładowarka iMAX R C, o, do, dobra firma. E, ładowareczka wygląda na to, że jest balanserem, tutaj ma porty e, do balans, złącza balansera dwucelowego i trzycelowego. Diody sygnalizujące proces, prawdopodobnie proces i zakończenie ładowania. Przetestujemy. Antena F P V, rzepy. I to jest prawdopodobnie do podłączenia. Aha, to jest przewód do podłączenia. To jest złącze balansera, czyli do akumulatora. Do zasilania, ale jeszcze nie wiem czego.
I to co najważniejsze w tym zestawie. Aha, jest jeszcze kluczyk. I najważniejsze. Mini wyścigowy quadrocopter. Jest naprawdę malutki. E, wydaje się, wydaje się bardzo porządny na pierwszy rzut oka. Fajnie zbudowany. Bardzo zwarta konstrukcja. Kamera zamontowana na górze. Tutaj jest wyprowadzenie złącza do anteny. Fajna giętka antenka. Ok, tutaj można przykręcić, z tym, że przeszkadza trochę złącze od kamery, ale to nie jest problem. Ok, od razu tutaj, tutaj na dole jest zamontowana bateria. Jest taka płytka z włókna węglowego na rzepie. Nie wygląda to najporządniej, szczerze mówiąc, no ale może wytrzyma ten rzep jeden. Ale no zastanowię się, czy nie wymienić na swój jakiś porządniejszy. Hmm. Aha, bateria jest jeszcze zamocowana rzepem. Ok. Tak to wygląda. Tak, bateria furybee trzydzieści C, trzycelowa, sześćset dwadzieścia miliamperogodzin. E, tutaj jest kamera. E, niestety to jest przy, przy zastosowaniu takiej anteny to jest, to jest maksymalny kąt odchylenia kamery, e, ponieważ dalej przeszkadza antena, więc to już tutaj nie wiem, ile to jest, no na pewno nie czterdzieści pięć stopni. Jeżeli ktoś lata na czterdzieści pięć stopni, to to może być troszeczkę za mały kąt, no ale myślę, że dla mnie powinno być ok. Silniki, tak jak było wspomniane w specyfikacji, trzynaście zero sześć, trzy tysiące sto K V, rama A z włókna węglowego. Ok. Silniki widzę z nakrętkami mm, z gwintem dwukierunkowym, czyli jedne z gwintem dokręcanym zgodnie z ruchem wskazówek zegara, a dwa silniki przeciwnie, co jest bardzo fajne, ponieważ zabezpiecza przed odkręceniem się nakrętek podczas lotu. Wtyk X T sześćdziesiąt, czyli standardowy. Patrząc tutaj na tą, na tą kostkę z elektroniką, od góry jest widać nadajnik, nadajnik F P V. Poniżej jest kontroler lotu, tu jest wyprowadzenie mikro U S B do podłączenia do komputera. Z tej i z tej strony są porty.
Ok, tylko że nie widzę takiego standardowego wyprowadzenia na serwo, więc zastanawiam się, jak tutaj podłączyć odbiornik R C. A to jeszcze, jeszcze do tego dojdę. I na dole jest zintegrowany układ E cztery E S C, cztery w jednym. Kamera regulowana, malutka. Tutaj już nie jest na niej nic napisane, ani nie jest wymieniony producent tej kamery. No, przetestujemy, jak, jaką jakość obrazu oferuje. Samo opakowanie bardzo fajne, fajna pianka, taka klejona. Także no, moja paczka przyszła zupełnie nieuszkodzona z Chin, a patrząc po tym opakowaniu, to nawet gdyby nią rzucali, to prawdopodobnie nic by się tutaj złego nie wydarzyło. Naprawdę bardzo fajnie zapakowany. Jeszcze dla porównania rozmiarów, tutaj ma standardowa dwieście pięćdziesiąt, wyścigowa wygląda tak, a to jest ten maluch przy niej. Jest naprawdę, wygląda jak zabawka. Malutki. Zobaczymy, jak będzie wyglądał. Na szybko przykręcę jakieś śmigła, żeby zobaczyć, jak się prezentuje ze śmigłami. No, biorę pierwszy z brzegu, nawet nie patrzę, prawdopodobnie kierunek pomyliłem. Ale to tylko po to, żeby zobaczyć, jak wygląda ze śmigłami. Założę cztery takie same na szybko. Ok. Tak wygląda całość ze śmigłami. Tutaj nie wiem, czy problemem nie będzie ten przewód, bo ten przewód od baterii jest dość długi. Ten też jest dość długi. Po podłączeniu, nie chcę teraz tego podłączać, bo mam założone śmigło, a nie wiem, jak jest skonfigurowany ten kontroler. Nie chciałbym, żeby zaczęły się tutaj obracać. Po podłączeniu, no nie, chyba nie powinno być problemu. Tutaj obawiam się, czy nie będą tutaj te wtyczki i przewody wchodziły w, w śmigło, ale wygląda na to, że chyba nie będzie problemu. Mała antenka elastyczna, kamera na regulowanym uchwycie, prezentuje się fajnie. Zobaczymy. Złożę całość, odkryję, jak podłączyć do tego swój odbiornik R C, skonfiguruję to na pewno lada moment, zrobię oblot i zobaczymy, jak to lata w porównaniu z taką standardową dwieście pięćdziesiątką. Dzięki za uwagę.